Witam serdecznie w kolejnym odcinku w Hondzie cały czas Castrol. Zobaczmy, jaki stan. Oczywiście nie robiłem żadnych dolewek. Bagnet wyczyszczony. Hondą wróciłem jakieś siedem minut temu. Także olej pewnie w pełni nie spłynął. I taka sytuacja. No, ostatni diamencik pusty, ale generalnie prawie maks. Czyli jeśli Honda cokolwiek łyknęła, to naprawdę minimalnie. Może pięćdziesiąt, może sto mililitrów. Jeszcze raz. Jest ok. Nie pamiętam, jaki przebieg zrobiłem od wymiany. Popatrzymy teraz na tak zwany drogomierz. Tak to policja nazywa. No i odszukamy filmik z wymiany, jaki był wtedy przebieg. Wydaje mi się, że zrobione pewnie jakieś pięć tysięcy może. Na dzień dzisiejszy siedemdziesiąt dwa tysiące pięćdziesiąt sześć kilometrów. No i odszukałem filmik, widzę, że wymiana dziesięć miesięcy temu, wtedy przeszedłem z P M O na Castrola. No i zapewne gdzieś sobie tutaj odczytałem licznik sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiem. No i mój kalkulator podpowiada mi, że zrobiłem sześć tysięcy osiemset czterdzieści osiem kilometrów. No to powoli chyba już czas na Orlena. No ale zimno teraz. No to pewnie w lutym wymienimy, może w marcu, a może wcześniej. Dzięki, trzymajcie się.